Wiola jest jedną z fajterek, które odwiedzimy podróżując po Polsce. Chcemy poznać historię niezwykłych kobiet, które przeszły spektakularne metamorfozy. Zmieniając swoje ciało, zmieniły swoje życie, stając się inspiracją dla innych. Dzisiaj jesteśmy w Bielsku Białej.
Mam na imię Wiola, mieszkam w Bielsku Białej. Od zawsze w zasadzie się borykałam z problemem, jeżeli chodzi o moją wagę. Diet było tysiące. Tysiące razy było zaczynana dieta, oczywiście kończona po trzech, czterech dniach. Był czas, kiedy już byłam na przykład na dziale z odzieżą dla kobiet w ciąży i tak sobie pomyślałam, mam dwadzieścia cztery lata i ja idę kupić spodnie czy bluzkę, yy, gdzie kupuję to kobieta w ciąży. I to już mnie tak wtedy zastanowiło. Później zaczęła się super moda na Ewę, tak? Wszyscy kupowali gazety, były tam pierwsze płyty i wszystko oczywiście kupowałam, tylko że to wszystko stało na półce. Książki, e, gazety, później Be Active, każdy numer w zasadzie, ale tak naprawdę to było tylko tak do poczytania, ale nie było żadnych wniosków z tego. Taka była książka Rok treningu z Ewą. Ja to zaczęłam wypełniać pierwszy i drugi dzień. Później już nie, no przecież dwa dni sobie już porobiłam, tak? No to, no to teraz trzy dni odpoczynku. Później znowu tydzień się zamieniał w miesiąc, w rok. Naprawdę nie znam drugiej takiej osoby, która by tyle razy zaczynała. Płaczu było chyba więcej niż potu tak naprawdę. Bo jednak ja największy problem miałam z, gdzieś z udami, z brzuchem. I rzeczywiście takie fikołeczki u Ewy, no to to nie jest prosta sprawa, jeżeli się ma brzuch prawie na kolanach, tak? Płytę pamiętam, yy, skalpel pierwszą. Ja oglądałam i leżałam w łóżku i po prostu zerkałam sobie na te, na te ćwiczenia i sobie pomyślałam, że nie ma szans, tego nie da się zrobić. Zadzwoniłam do mojej przyjaciółki i mówię, spróbuję ten skalpel, nie? Ale oczywiście nie dałam rady, tak chyba po dziesięciu minutach mówię, ja mam dwadzieścia cztery lata, a zrobiłam z siebie kalekę, bo no wtedy tak to do mnie doszło. Dużo też mi pomogły te zdjęcia, które Ewa wrzuca, tych metamorfoz, gdzie w ogóle, no z ręką na sercu w życiu nie pomyślałam, że tam będę. W ogóle to nawet nie marzyłam o tym. No i jednak Wreszcie przyszedł ten czas, że jak się tam znalazłam, pamiętam to dokładnie, że po prostu płakałam chyba cały dzień z każdym komentarzem, z każdym jakimś wiadomością, bo to jest naprawdę miłe, gdzie ludzie, którzy w ogóle cię nie znają, mówią do ciebie takie rzeczy, o których w zasadzie nikt z bliskich osób ci nigdy nie mówił, tak? No bo dobrze, super wyglądasz, ale nic poza tym, bo oni nie widzą tego, ile tak naprawdę musisz pracować na to. Tylko wie ta osoba, która próbowała tyle razy. Zamówiłam dietę Be Diet i dość mnie zdziwiło to, że nie ma jakichś takich wymyślonych rzeczy. To są produkty, które tak naprawdę każdy z nas ma w lodówce. Dieta jest bardzo prosta i jest bardzo tania. Pamiętam, jak byłam w jednej z korporacji na rozmowie kwalifikacyjnej i siedziałyśmy w pięć dziewczyn i tak sobie myślałam, że jak ja tam wejdę, no nie mam szans, no nie pójdę. Nie poszłam na tą rozmowę, to był mój <laughs> koniec tak naprawdę marzenia, że chcę zmienić pracę. To nawet nie chodzi o wygląd tak naprawdę, to chodzi o to, jak się człowiek czuje we własnym ciele. No i nagle w, przy wszystkich ćwiczeniach z Ewką, tak, diecie i pomyślałam sobie, że dlaczego ja mam nie spróbować. Mam doświadczenie, też już pracowałam kilka lat i, i mam jakąś wiedzę na ten temat, więc dlaczego nie? I tak naprawdę po pierwszej rozmowie kwalifikacyjnej dostałam tą pracę. No to było tak naprawdę drugie marzenie, które spełniłam w przeciągu tych pół roku. Tak naprawdę od momentu wprowadzenia diety i ćwiczeń schudłam dwadzieścia sześć kilogramów. Teraz wiem, że jedzenie i ćwiczenie to jest podstawa. Nie da się z jednego tak naprawdę. Albo jesz zdrowo i myślisz o tym, co jesz, albo no niestety, ale chodzisz w spodniach na gumce. Ewa zmieniła tak naprawdę takie myślenie, tak? Właśnie postrzeganie innych. To nie chodzi nawet o dietę i o ćwiczenia, tylko też takie pozytywne nastawienie do świata. Nie wiem, częściej się uśmiecham. Można się z kimś poznać, tak? Można z kimś miło spędzić czas i się czegoś od kogoś nauczyć, bo zawsze myślałam, że to ja jestem <laughs> najmądrzejsza. No ale jednak, jednak nie.
Zapraszamy Wiolę do Warszawy na sesję zdjęciową.
Ja byłam bardzo zakompleksioną osobą, a teraz y, zauważam więcej pozytywów, nie tylko z ludzi, ale z życia generalnie niż wcześniej. Teraz jestem bardzo szczęśliwa. Uważam, że jak się jest szczęśliwym samym ze sobą, to wszystko wkoło jest, y, jest o wiele lepsze i nawet jeżeli się nie jest w związku, a jesteś sama szczęśliwa, wstajesz rano i chce ci się żyć, to wtedy, wtedy dopiero się tak naprawdę wszystko układa i wszystko się układa w szczęście właśnie.
Gdzie jest, gdzie jest? Cześć, Wiola!
O Jezu, jaka cudna! Cześć! Jedziemy na trening, Wiolka!
O nie! Nie!
Zamykaj drzwi.
O mamo!
Niespodzianka! Cześć, kochanie. Mua. Jak się czujesz, powiedz, bo to jest najważniejsze.
Fantastycznie! Super!
Dobrze spędzać czas?
Tak.
Dbają o ciebie.
Bardzo.
Rozpieszczają cię, tak?
Tak. Super.
Gratuluję ci efektów. Przepiękna metamorfoza.
Dziękuję.
Strasznie się cieszę, że walczysz o siebie. To jest dla mnie największa nagroda za to, co robię. I zakładam, że jesteś też ogromną motywacją dla wszystkich wokoło, bo to zawsze inspiruje, także brawo.
Ale ja teraz nie dam rady nic powiedzieć. O Boże. Mm. Dziękuję. Super.
Strasznie się cieszę, że bierzesz udział w tym programie, że się zgodziłaś i że tak fantastycznie dajesz przykład. Rewelacja. Tak dużo przeżyłyśmy razem.
O, no to na pewno. Łez było więcej niż dzisiaj na pewno i potu też więcej. Czy. Więc, ale hot body była miazga, więc nie mogę dzisiaj chodzić.
Dobrze.
Także nie.
Ale wiesz, co wszyscy mówią o tym programie? Ja jestem sama zaskoczona, bo wydawało mi się, że zostanie przyjęty tak jak wszystkie inne, że super, że fajnie.
To był... No jest super, tak, tylko do dwudziestej minuty.
Tak, ale wszyscy mówią, okej.
To jest tak, ale nie.
No ja walczę o to, żeby zawsze tą poprzeczkę troszeczkę wyżej e, zawieszać, a wy musicie tam, cieszę się ogromnie, o to właśnie chodzi.
No jest wyżej, jest. I dużo wyżej. Także nie umarłam dwa razy w przeciągu tych czterdziestu pięciu minut, naprawdę.
No. Ale zmartwychwstałaś i zobacz to jak, <laughs> w jakim stylu.
Zmartwychwstałam, tak. <laughs> Tak. Więc już nie wiedziałam, czy łzy płyną, czy pot, nie wiedziałam.
Słuchaj, ym, jedziemy na trening. Czas mnie trochę goni, bo o trzynastej zaczynamy, a jest chwila przed tym, muszę się jeszcze przygotować. Także zabieram cię ze sobą, będziemy dzisiaj razem skakać. A to jest trening e, otwarty, tutaj nieopodal, na miasteczko Wilanów. Myślę, że się będziesz dobrze bawić.
Też mam taką nadzieję. <laughs> Dziękuję.
Cudo! Jak ja się cieszę, że cię poznałam. Ale masz fajną energię, kobieto. Mega.
Ale dzięki komu? Hello.
A <laughs> dzięki sobie, bo wypracowałaś to wszystko.
<laughs> Tak, ale przeklałam cię parę razy.
No. A spoko, dobra.
Ale tylko parę, parę razy na godzinę, w sensie.
Biorę. Biorę na klatę. <laughs> Nie ma najmniejszego problemu. Słuchaj, dla mnie to już jest chleb powszedni, także luz.
Ale super.
<laughs>
Fajne.
No ale dobra niespodzianka, tak?
Fantastyczne.
Tak, fantastyczna.
No już tak nie będę brzydko do ciebie mówić.
<laughs> Zobacz, jak jestem miła.
Nie, to już nie, co ty.
Nie, spoko. Ja, słuchaj, czasem też włączam moją płytę, zupełnie serio. Wyłączam głos i też tam cedzę przez zęby. No bo to jest normalne, no to też jest irytujące, kiedy patrzę na siebie taką uśmiechniętą. Zawsze staram się być trochę szybsza niż na płycie, więc daję z siebie więcej na macie niż to, co robię na płycie.
Tak, tak. Mhm.
Więc jest mi wtedy gorzej trochę i też potrafię tam...
No, ale to na płycie uśmiechnij się to jest słabe, bo to <laughs>
<laughs> Wiem!
Wiem, to jest mega, mega irytujące.
To się nie da uśmiechać. Nie.
Dlatego wyłączam głos, mówię ci. To jest...
To tak muszę, no.
Tak, spróbuj. Wyłącz głos, włącz sobie jakąś dobrą muzę.
To będzie dobre.
No, tak. Nie wchodź ze mną w ogóle w dyskusje żadne.
Było super, to naprawdę mogę powiedzieć, że to był najpiękniejszy dzień w moim życiu dzisiaj, na pewno.